Cześć, witamy was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. W materiale z gry Need for Speed World, czyli jest to gra free to play. Była to gra pay to play, czyli trzeba było za nią płacić, ale jest w tym momencie free to play, co nie zmienia faktu, że jest to gra z typu pay for win, czyli trzeba płacić prawdziwymi, kochanymi pieniążkami bardzo dużo. Jest to drogie, bo nie wiem, czy wiecie, seria Need for Speed jest to gra o wyścigach samochodowych, a Need for Speed World jest to gra wydana przez studio Quicklime Games, czyli były EA Black Box, i została wydana w 2010 roku przez Electronic Arts oczywiście, czyli matczyne studio odpowiedzialne za Need for Speeda. No i w 2010 roku, jeszcze w tym samym roku, została przeniesiona na model free to play, ponieważ chyba nikt nie chciał w to grać. I teraz tak mniej więcej Jorfir wam powie, dlaczego sobie postanowiliśmy pograć w takiego Need for Speeda Worlda, takiego free to playa, z jakich to powodów.
No więc dopiero co wyzdrowieliśmy, nie? Więc możecie tak usłyszeć po naszych głosach, że jesteśmy tacy troszeczkę przymuleni. No ale jak już właśnie mówiłem, nie, czy mówiłem albo nie, dopiero co jesteśmy po chorobie, właściwie to ja jestem po chorobie, Kamil jeszcze jest w trakcie choroby. No ale mniejsza o to, powiem wam, zdradzę wam taką tajemnicę, dlaczego gramy sobie właśnie teraz, ostatnimi czasy, właściwie to od 2 dni w tego Worlda. No po prostu się przejadliśmy tymi wszystkimi Battlefieldami, tymi wszystkimi jakimiś tam Call of Duty, Titanfallami, no ludzie. W zasadzie to jak kupiliśmy sobie BFA 4, to graliśmy w niego ciągle, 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 tylko w tego BFA praktycznie. No oczywiście tam jakieś były tam inne gry typu jakieś tam, w moim przypadku Wiedźminy, DayZ, tam nie wiem co tam Kamil grał w międzyczasie, no ale po prostu tego było za dużo. Jak już graliśmy to na przykład te 150 godzin w tego BFA 4, no to już nam się naprawdę przejadło, my w ogóle żygamy obydwoje wszystkimi FPS-ami i po prostu mamy dość. No a tym bardziej, że tak w ostatnimi czasy właśnie tylko same FPS-y powychodziły, jakieś tam właśnie BF4, no mówię o takich właśnie najbardziej hucznych tytułach, czyli na przykład tam BF4, Titanfall, no tam nie wiem, długo by wymieniać, po prostu nie mogę teraz znaleźć innych przykładów. No więc chcielibyśmy właśnie pograć w tego Worlda, bo no chcielibyśmy także zrobić serię, która po prostu będzie się opierać na grach darmowych. Żeby po prostu wam, może nie wszystkie, ale takie ciekawsze gry free to play, żeby wam po prostu pokazać, żeby, nie wiem, żebyście też mogli z nami pograć. To jest to troszeczkę niemożliwe, żeby w ogóle ktokolwiek chciał z nami grać w tym momencie, no ale może kiedyś, jak się kanał troszeczkę rozwinie, jeżeli się rozwinie, a mamy na to nadzieję, to po prostu będzie taka możliwość z nami pograć.
To chyba wszystko z mojej strony.
Abstrahując od tego, że są to gry free to play, generalnie FPS-y przejęły, tak troszeczkę kontrolują teraz market gier komputerowych, bo dominują i w grach typu free to play, i w grach płatnych, normalnych, takich jak chociażby Titanfall, co w mojej opinii jest w ogóle zdzierstwem. Możecie sobie obczaić, ile kosztuje Titanfall, jest to chyba 160 czy tam 180 zł na konsolę, jest to chyba troszeczkę ponad 200 zł. Wyobraźcie sobie, że na przykład w takiej na wyspach Wielkiej Brytanii jest to 59 funtów, tak? Jest to 59 tych ich quidów i jest to masakrycznie drogo. W Stanach to jest około 60 dolarów. Jest to masakrycznie droga gra. Także tutaj będziemy sobie prowadzić tą serię, tak jak już Jorfil tutaj wspomniał, kończąc powoli z gier typu free to play, będziemy wam tutaj pokazywać, zachęcać do grania, bo jest bardzo dużo tytułów darmowych, które są naprawdę fajne, jak na przykład PlanetSide, o którym na pewno zrobimy troszeczkę dłuższy materiał, bo to jest gra niesamowicie rozbudowana i rozwinięta. No i to by było chyba na tyle z naszej strony w tym materiale i zapraszamy was do oglądania następnych odcinków. Cześć!
No, trzymajcie się.